Sześciu już ma memy do montażu.
Wingardium Leviosa!
Mamy kolejnego uczestnika, tym razem jest to Szymon Dziergiewicz. Jego inicjatywa nazywała się Centrum Wolontariatu Młodzieżowego. Skąd się wziąłeś w tym projekcie? Co to za pomysł Centrum Wolontariatu Młodzieżowego?
Przychodziłem, działałem tutaj w fundacji, pomagałem wolontarystycznie i się dowiedziałem, że robi się jakaś inicjatywa, taki projekt. Trochę mi zostało powiedziane o tym projekcie, zaciekawiłem się i postanowiłem wziąć w tym udział.
I co dalej z twoim pomysłem? W jaki sposób zdecydowałeś, co chcesz dokładnie robić?
No to był dosyć ciężki i długi proces, bo naprawdę nie wiedziałem, co chcę zrobić, ale tak postanowiłem po jakimś czasie, że takie jakby centrum wolontarystyczne, że zebrać trochę wolontariuszy, podnieść ich kwalifikacje.
I jak podnieśliście swoje kwalifikacje? Co wam się z tego udało zrobić?
Kursy z kompetencji miękkich, jak radzenie sobie ze stresem, działanie w grupie, współpraca. No i też zrobiliśmy kurs pierwszej pomocy, bo jednak jest fajnie mieć wykwalifikowaną osobę na jakimś evencie.
Co wyobrażałeś sobie właśnie, kiedy już wymyśliłeś to, że chcesz właśnie zająć się tym wolontariatem? Czy miałeś jakieś trudności w znalezieniu ludzi?
Znaczy no wyobrażać to sobie zawsze się coś wielkiego wyobraża, to wyobrażałem sobie jakiś wielki pokój, w którym jest taka jakby siedziba główna, centrum dowodzące wolontariatu i tłum ludzi. Było trochę ciężej, bo <laughs> nie było tego tłumu ludzi, ale udało się zebrać ekipę, która tak chętnie działa wolontarystycznie i teraz nawet przez wakacje razem działaliśmy, pomagaliśmy w zajęciach dla dzieciaków, animować im czas wolny.
Co teraz robicie? Co udało się utrzymać?
Teraz na przykład kontynuujemy jeden projekt, do którego się podłączyliśmy jako wolontariusze i pomagamy dzieciakom właśnie robić im zajęcia wyrównawcze. W sensie trochę mogą przyjść, się coś podpytać nas jako starszych, po prostu żebyśmy wytłumaczyli, czy pomogli się nauczyć.
Co dało ci ogólnie to całe działanie?
No na pewno mamy już teraz doświadczenia trochę w zarządzaniu ludźmi, w zdobywaniu funduszy na swoje inicjatywy też.
Jeśli projekt będzie miał kontynuację, czy chciałbyś coś powiedzieć dla ludzi, którzy właśnie nas oglądają?
Jasne, jak najbardziej, że projekt jest bardzo rozwojowy, można rozwinąć siebie w sposób, w jaki się chce w sumie, ponieważ inicjatywa wychodzi od człowieka, także można pod swoje wymagania, jak jeżeli ktoś chce coś artystycznego zrobić, wolontarystycznego i wiele innych. Na przykład montaż, nauka montażu i inne takie
Bizn- biznesy.
biznesy.
Może być bunt.